Cześć, witajcie, z tej strony Thunder i witam was w kolejnym audiologu. Ehm, tym razem sobie muszę od was omówić pewną rzecz i tak, więc tak. Mamy dokładnie niedzielę trzynastego października. Mm, e, no i co w związku z tym? Z tym związek jest taki, że e, niedługo, znaczy no takie informacje ogólnie o seriach, więc niedługo koniec Gothica. E, Gothic się skończy no, kilka odcinków, bo mam już nagrane do końca. E, bodajże odcinek jest dwudziesty trzeci, tak, dwudziesty trzeci odcinek jest. Mam do wrzucenia jeszcze w sumie cztery odcinki i czwarty to już jest koniec. E, przynajmniej mam taką nadzieję, bo czwartego jeszcze nie nakręciłem. Trzy, na, trzy nakręciłem, ale już tam się zapowiada, że to już jest koniec, taki koniec definitywny. Em, co do Terrarii, e, w ogóle inne serie zostały przerwane. Zacząłem tą Terrarię i dlatego, dlaczego nie, nie kontynuowałem? Nie kontynuowałem dlaczego? Dlatego, że e, nie opłacało mi się, ponieważ e, za niedługo od czasu, e, kiedy, e, kiedy, kiedy zacząłem nagrywać, e, wy-, wyszła mm, aktualizacja jeden dwa i miałem ją zainstalować, ale tak mnie wciągnął ten walony Gothic, że e, po, po chwili, e, bo, Boże, po chwili co ja gadam. E, po prostu tak mnie wciągnął, że zająłem się bardziej nim niż Terrarią i tak w końcu zeszło tam chyba tydzień, czy tam, no tydzień, tydzień albo nie, nawet trzy, tygo-, trzy tygodnie, Boże, co ja gadam. Trzy tygodnie chyba temu, albo zaraz wam powiem, bo jestem akurat, włączam sobie przeglądareczkę. E, dwa tygodnie. Dwa tygodnie temu, e, wstawiłem ostatni odcinek z Terrarii. E, i dzisiaj, e, nudziło mi się troszeczkę, więc postanowiłem w końcu wejść na tego walonego Steama i zaktualizować tą Terrarię. I postanowiłem, że to zrobię. I w końcu to zrobiłem. I tak mi się spodobało, tak mnie wciągnęła ta gra, że nie patrzyłem na nagranie. E, I odcinek wynosi godzinę i siedemnaście minut. I jest w tym taki mały, duży, duży mały problem, że ja to bym podzielił na trzy party, tylko że to są trzy, trzy razy więcej renderingu. Więc mm, nie wiem, chyba, chyba wrzucę po prostu cały ten materiał na YouTube i po prostu na, na YouTube'a i, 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 i po prostu będziecie sobie oglądać w partach. Ale ch-, mam nadzieję, że jakoś to mi się uda podzielić. Em, chciałbym dzisiaj wkleić przynajmniej, jeśli podzielę na party, to ze dwa albo jeden part z Terrarii, a jeśli, e, nie uda mi się, em, nie będę dzielił, to wrzucę na pewno już dzisiaj ten cały jeden part. Mm. Terraria jest zajebista i będę teraz się w nią napierdalał. E, Gothic już niedługo koniec, mam jeszcze jeden odcinek, jak wspominałem, do nakręcenia.
I będzie trzeba zacząć jakąś nową gierkę, bo kończą się... Znaczy, oczywiście, oczywiście startujemy oczywiście po Gothicu jeden z Gothiciem dwa Noc Kruka. Eee, bo czemu by nie? Kocham ten, <laughs> co już wspominałem. Później może weźmiemy się za trójeczkę, chociaż nie jestem tego pewien, bo e, trójeczka z, z, jest sławna ze swoich słynnych e, lagusiów, jeśli się nagrywa. E, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że się uda. Mój komputer, mam nadzieję, że to wytrzyma. Eee, no i w sumie to chyba na tyle w tym audiologu, bo ja już w sumie nie mam jakoś zbytnio do was więcej do powiedzenia. Chociaż jeszcze jedna rzecz, bym zapomniał. Eee, jeśli dobrze, tak. Eee, w tym tygodniu będą się odcinki pojawiać normalnie jakoś, przynajmniej z różnych serii. Dlatego, że ostatnio zająłem się bardzo, bardzo mocno tym, tym Gothiciem, jak mogliście zauważyć, że tak to coś wklejałem jeszcze innego, ale postanowiłem, <laughs> ale nagle tak tylko Gothic, tylko Gothic, tylko Gothic. Dlatego, że po prostu chcę go skończyć i zacząć dwójkę, która jest o wiele lepsza, moim zdaniem. Okej, to ja się z wami będę żegnał. Na razie trzymajcie się. Cześć.